Ludziska, z tej strony Kacperek PL, a dzisiaj nagrywamy odcineczek z Minecrafta. Wraz ze mną dzisiaj jest Bobo. O, Bobo. I jeszcze jeden kolega.
Ja już byłem, Maciek.
Nie, nie byłeś. To nagrywamy dzisiaj z serwera Doc...
Byłem.
Jak?
DG Craft.
DG... O, tutaj widzicie nazwę. Dosłownie to tutaj.
No, bo nie umiem czytać.
dgcraft.pl dgcraft.pl. Tutaj już budują swoje pokoje, ja wam przedstawię mój pokój, ziomeczki.
<laughs>
Wiem, że wam się nie spodoba, ale wejdę tyłem, wejdę tyłem. Ej, nie bij mnie na odcinku.
Mati, on cię zaraz sklepie. Weź sobie, Mateusz, miecz z SVP.
Boom.
Bo jak Lepocraft ma tylko SVP, bo sobie kupił.
<laughs>
Bo on sobie kupuje na każdym serwerze.
Tak, kupiłem sobie.
Ja mam, kurde, taki dźwięk z Minecrafta, że to ja.
Przepraszam, że jem chrupki, ziomeczki na odcineczku, ale...
<laughs> Chrupki.
No, trzeba zjeść, nie? Nie może się zmarnować.
To się śniadanie, a nie chrupki.
Drugie bym powiedział.
Ale burza nawala w Minecrafcie.
Ti, ti, ti. Kopiemy im tutaj, pomagamy.
Jak będziecie chcieli dołączyć do gildii, to bardzo proszę.
Tak, to będziemy robić rekrutację oczywiście, bo bez rekrutacji i jak dobijecie 3 lajki pod tym filmem, to będziemy nagrywać serię z widzami. Znaczy, no tutaj już mamy widzów. <laughs> Nie no, szybko pokażemy od razu wam drop.
Tak.
Piasek, fortuny się nie dropi.
Ja się tu gość łukiem chwali.
1/4 ilości fortuny. Procent 4000, duży drop jest bardzo. Perły TNT.
Słaby, nie dropi.
A itemy? Itemy na gildię to są stak szmaragdów, stak diamentów, stak żelaza.
Kwarc jest potrzebny.
Ej, no kurde, ja go idę.
No nie!
Na odcinku będzie.
Kurde!
Znowu! Już 10. raz dzisiaj.
Czekaj, muszę go przeskanować.
<laughs>
<laughs> Przeskanuję go. Jezu, jak mnie wylękał z go. Widzicie, taki nobek nas wylękał tutaj. No kurde, i mogę iść go zabić, bo mnie korci na odcineczku. Albo otworzę mu kluba.
Ej, dawaj, otwieramy mu. I taka, i wbija nam, i takie zestrane, i tam 10 za nim osób.
Ej, czekaj, czekaj!
Nie!
Tylko tutaj zakleimy nam ten.
I z wami?
Yeah! Ej, jeszcze jedna kratka i będziemy na górze. Ej, poczekaj, nie, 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 odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń. No, odsuń się!
Czekaj.
No weź się stąd odsuń. Ja muszę jabłko zjeść.
Ej, widzę go.
No ja też.
No serio?
Ucieka.
No Lepograf, no odsuń się!
No przesuń się, ja się tam chcę wbić.
No jaki nobek!
Ja też się chcę.
Ucieka i uciekł.
No kurde, no idź tam.
<laughs> No ej!
<laughs>
No weź, no się ogarnij.
Mamy zabawę.
Zaraz włączę PvP i się zesrasz.
No kto się zesra, ten się zesra.
No weź, naprawdę.
<laughs>
Ja pitole.
Nie no, idź tam. Ło.
O, oj, ojcz.
Lagens był mały. Ja już będę pod tobą klocki.
Nie no, i nie zburzyłeś.
Zniszczyłeś już to?
No, już jestem na górze. Dygiał się. Ej, tu są świeczki, tu jest. On tam stoi!
Gdzie?
Hej, Ghost PvP! Wszedł do swojej gildii! Chodź tu szybko! Lecimy na niego, dawaj!
Klepa ziomeczki na odcineczku, jakby wszedł niechcąco musiałem zatrzymać tego.
Sorał! Uciekł na ten. Idziemy do serca, może się. Ej, nie, jest tam! Na shifcie.
Jest tam, ej, on idzie na nas.
Klaty nawet nie ma.
Ej, daj mi perłę! Ja go sklepię.
Nie mam.
Ja dam, już idę po perłę.
Ale tu jest zgrifowane. A nie, bo mi się teren nie wczytał.
Czemu ja łuku nie mam?
Wkroczyłeś na teren gildii X.
Gdzie on jest?
RPVP, VPVP.
<laughs> Zestrał się i zorał. Zorał.
Nie, to niemożliwe, no. To miał być odcinek taki easy peasy z typem. Klepa typa. Tu.
Nawet klaty nie miał.
Nie. No, przepraszam.
Patrz, buduję na
Dobrze, to by było na tyle w tym odcineczku. Dzisiaj będziemy kończyć.
No co takie Chodź
No bo to tylko było zapowiedź tego serwera. No to cześć.
Chodź tu.